No i wracamy do Modern Warfare 3. Witam Was serdecznie. No i zobaczymy sobie tutaj kawałek misji koopowej, czyli popularne Spec Opsy. Tym razem wyszukało mi kogoś do zabawy, więc nie będę latał sam jak przygłup na mapce dla dwóch osób. I bardzo fajnie, jak widzicie, coś tu jest nie tak. No więc tu jest mój towarzysz. On sobie lata standardowo, jak to ustalono w Modern Warfare 3. A ja mam mu zapewnić wsparcie.
Mission failed. We'll get them next time.
Boże, co on robi? No i próbujemy dalej, trzeba tu uważać na swojego towarzysza. Oraz go dość dokładnie osłaniać. Bo tu parę razy będzie taka nieciekawa sytuacja. Pilnować go trzeba z obydwu stron. Mamy bardzo fajny tutaj widok. To jest jedna z niewielu... Kurde, ale się ładuje jak głupek mi pod lufę. W tych misjach jest... Jak go gonią? W tych misjach jest Friendly Fire, więc ja nie mogę pruć jakoś tak na ślepo. To jest jedna z niewielu misji, gdzie ta nasza współpraca jest typowo asymetryczna. Czyli jeden ma jedną rolę, drugi drugą. Tutaj chciałbym trochę pójść naprzód, ale skrypty mi nie pozwalają. No w końcu, niestety cała większość, duża większość tych misji jest zrobiona na zasadzie, no puścić dwóch gości na mapę i kazać ich zabijać wrogów, czyli no jakby nie wiem, to samo kurde dać misję w singlu. Rzucić po prostu dwóch gości bez żadnego pomysłu. Staram się tutaj za nim nadążyć, bo widzę, że dość, dość ostro napiera naprzód. Strącimy helikopter, oczywiście w tej grze to nie jest żaden problem. I właśnie mam leciutki problem z tą grą, a mianowicie z tym trybem. Sądzę, że no kilka razy... No kolego, co jest? A mianowicie mam wrażenie, że... No nie przyłożono się, to jest naprawdę kilka map wziętych z singla. Miejscówki no bardzo podobne. Bardzo podobne, no wzięte te same mapy i wymyślone, nie wiem, wrzuceni wrogowie, wrzuceni gracze.
Jakieś zasady, nie wiem, no mamy zabijać gości i na przykład w jednej chwili zbierać coś, co nie upuszczają, w innej po prostu gdzieś dojść, zhakować jakieś miejsca, no to jest trochę mniej zróżnicowania niż to było w Modern Warfare 2. Dobra, widzę, że tutaj kolega nie ma zamiaru się postarać. Spróbujemy jeszcze raz i najwyżej pokażę wam inną misję jeszcze. To jest ta fajna właśnie asymetryczna, taka z różnym podziałem ról. Jestem pewien, że no, gdyby się wykazano tutaj trochę większą
Mission failed. We'll get 'em next time.
dozą kreatywności, można by bardzo fajnie zrobić różne misje, w które, nie wiem, żeby oddzielić bardzo daleko od siebie graczy, żeby drugi był snajperem, osłaniał partnera. Żeby, nie wiem, dać kogoś do pojazdu, kogoś coś. Nawet są misje, gdzie zakładamy te takie znane z Modern Warfare 2 pancerze kolosów, czyli saperów. I sądzę, że wtedy można było nawet to urozmaicić. Na przykład, no, dając pancerz tylko jednej osobie, wtedy by fajnie można było podzielić obowiązki podkładania bomb, czy tam pobierania próbek, już nie pamiętam, no ale no. Czym to się różni od podkładania jakiejś bomby? Spróbuję tu trochę strzelać i go osłonić od tyłu. To jest akurat mapka z misji, gdzie gramy jedną, jedyną misję brytyjskim sasem. I tu niestety nie ma wpływu, co on tam robi, mogę jedynie pilnować jego pleców. Mam nadzieję, że zaraz tam zhakuję i przyjdziemy. Tak, właśnie to się dzieje. I przejdziemy tutaj. Zbądź mi się tego. Jezu, i leci jak głupek. Nie no, liczyłem, że jak weźmiemy najniższy poziom, to obejdzie się bez problemów. Aleś poleciał. Dobra, powrócimy tutaj. Spróbuję z nim jeszcze raz, to jest ryzykowne. To jest całkiem fajna misja, taka lekko skradankowa. Kiedyś te misje były takie bardzo podzielone na różnego rodzaju typy, że my atakujemy, że się bronimy, że mamy coś zrobić po cichu, różne tego rodzaju typy. Oczywiście obrona przed falami przeszła do survivala i ciężko się temu dziwić. Misji jest z kapeńkę mniej, no wiadomo, trochę trzeba było jednak przygotowanie hordy w stylu Modern Warfare trzeba było trochę, no, przysiąść i zrobić trochę, co ciągnęło oczywiście ludzi od innych misji.
Every man has his weakness. Find the girl.
To jest dość ciekawa misja, no generalnie jest parę momentów, które nawiązują do kampanii.
Tu musimy być trochę tak po cichu, ale oczywiście nic się nie stanie, jak zrobimy to na hura. Tu nas właśnie ma powstrzymać przed tym ten helikopter. Oczywiście. Oczywiście partner zawsze może pomóc. Mam nadzieję, że on tutaj zakuma, bo ja się zagadałem trochę. Trzeba jakąś lepszą broń zdobyć. I się oczywiście nie udało. Spróbujemy jeszcze raz. Myślę, że już ostatni, bo mniej więcej. Myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi. Będzie dość zabawnie, jak się tego nie uda w ogóle przejść. Jest właśnie parę momentów, to jest jeden z takich, który nawiązuje do kampanii singlowej. Walić w głowę, walić w głowę. Weźmiemy sobie tutaj broń. Gdzie on ją upuścił? Tutaj. Ma to miejsce dosłownie parę razy i to jest takie nawiązanie. Uff, nie jest to na pewno urozmaicenie, nie jest to dopowiedzenie tego w tej fabuły, ponieważ no... Chodź tu. Ponieważ to się trochę kłóci, no w tym momencie wszystko powinno wziąć w łeb, a my się staramy to jeszcze naprawić. Są inne jeszcze takie momenty. Uhuhuhuhu. No kolego, bardzo bym chciał tutaj już mieć z głowy. Da się schować. Bardzo ci prosto umówić, spróbuję może z tego. Nie wiem, co to da. O, udało się. Strącony helikopter to oczywiście nie powinno mieć miejsca w tej misji. Giń. Nie powinno mieć miejsca w tej misji, powinniśmy to zrobić po cichu, no ale no ciężko jest skorygować misję tego typu, kiedy się nie rozmawia. Boże, partnerze, pomóż. Robisz ty coś? No. Ruchy, ruchy, ruchy. Widzowie patrzą. Dobra. To już chrzeni założenia. Córka prezydenta czeka na uratowanie, co też jest trochę zresztą bez sensu w tej fabule, ale nie będę się nad tym rozwodził teraz. Nie czas i nie tryb. Partner nieprzytomny, ode mnie zależy powodzenie misji.
Mission failed.
Koniec.
We'll get them next time.
Partner chce jeszcze raz, dobra, więc ja jeszcze spróbuję to zrobić. <laughs> Bardzo fajne jest to, że mamy tutaj normalny postęp. Widzicie tutaj mój poziom 29, to ma przełożenie bardziej na survivala, gdzie możemy sobie kupować ekwipunek. To w sumie myślę, że też fajnie byłoby to rozbudować o jakieś zakupy, o jakiś ekwipunek przed misją. Mniej więcej tutaj twórcy znali założenia każdej misji. Teraz na przykład dać nam pistolet z tłumikiem. Fajnie było, jakbyśmy sobie, nie wiem, sami wybrali, sami ten tłumik założyli, a w misjach jakichś niby że snajperskich wybrali sobie model. Czy to pistolety maszynowe, no są różne tutaj opcje, które nam dają twórcy podczas samych misji. Ło! Boże, co to jest za poziom? Czy ja o czymś nie wiem? A tamten siedzi w krzakach chyba. Obudowali wszystkie te struktury koopowe o tę otoczkę multiplayerową, czyli jest wyszukiwarka normalna. Ja nie muszę już teraz, kiedy, no w przypadku Moderna dwójki to albo mieliśmy kogoś do zaproszenia, albo na splicie. Teraz mogę sobie tak pograć i mam jakoś w końcu mogę żywić nadzieję, że uda mi się przejść to wszystko na najwyższym poziomie. Oczywiście, no nie grając w taki sposób, bo to jest tragedia, co tu się dzieje. Jezu, jaki to jest poziom, co on włączył? Dało mi się, że wszystko dobrze. Dobra, idź ty przodem, jakby co będę nas ratował. Czy ty to robisz po cichu cały czas? Chyba tak, no dobra. To się wczujmy. Klimat jest, trzeba przyznać. Zresztą w kampanii przed dojściem do tej miejscówy to też jest jeden z fajniejszych momentów. Jedna z fajniejszych scen oskryptowanych. Widzę, skradanie na mnie idzie. Granat. No oczywiście wdepnął. Dobra, tas tam poleż, poczekaj na mnie. Dobra, chodź, chodź, chodź. Już prawie jesteśmy. Jedną misję wypada przejść. Naprawdę, naprawdę. Mamy różnego rodzaju liczniki. Jest to średnio przydatne, możemy włączyć, wyłączyć.
I misje generalnie są niby miały być fajne, ale już naprawdę teraz mi zalatują jakimś edytorkiem wrzucenia no, sztucznej inteligencji wrogów. Jest koniec, Boże, udało się. Na jakąś mapę, no i puszczenia dwóch graczy. O. Zróbmy to ładnie, jest. Takie sytuacje są najbardziej stresujące zawsze. Bo łatwo coś popsuć. Dobra, chłopakowi już podziękujemy. Czy dziewczynie, oczywiście tego nie wiemy. A ja dziękuję wam. No Spec Ops już trochę tracą niestety formę. W Battlefieldzie 3, no muszę wymienić nazwę tej gry w tym materiale. W Battlefieldzie 3 te misje były, no było ich mniej, były ciut dłuższe i one miały na siebie jakby pomysł. One też nie były super osobne, też były etapy wzięte niektóre single, ale miały swój pomysł, swój scenariusz. Jakąś ideę przyświecającą, a teraz no czy to zbieramy materiał upadający z wrogów, czy to mamy przejście do jakiegoś miejsca, to zawsze po prostu idziemy przed siebie i zabijamy. No i niewiele jest misji, które no starają się jakoś ten trend zaburzyć. Zrobić to inaczej, bardziej ambitnie. Dobra, a ja wam dziękuję. Zakończyliśmy już pokaz Modern Warfare 3. Jak nie zdobyłem gry, tak nadal jej nie mam i wciąż na używce, na pożyczonej kopii jadę. Ale to już jest nieważne. Dzięki wielkie za uwagę.